Witaj, drogi przyjacielu. Jeśli oglądasz ten film, to być może coś w twoim sercu poruszyło cię, by zatrzymać się i posłuchać. Może czujesz ciężar życia, może zmagasz się z pytaniami, na które nie znajdujesz odpowiedzi, a może po prostu jesteś ciekaw, co to znaczy prawdziwie doświadczyć łaski Boga. Niezależnie od tego, co cię tu prywelo, wierzę, że Bóg ma dla ciebie coś szczególnego. Temat łaski jest jednym z najpiękniejszych, ale też najbardziej niezrozumiałych darów, jakie Bóg nam oferuje. To nie jest coś, co możemy zdobyć własnymi siłami, ani coś, co musimy sobie zasłużyć. Łaska to miłość, która przychodzi do nas, gdy najmniej na nią zasługujemy i zmienia nasze życie w sposób, którego nigdy byśmy się nie spodziewali. W tym filmie chcę cię zabrać w podróż. Podróż do serca łaski, która uwalnia, leczy i daje nadzieję. Przygotuj się, bo to, co usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie, na Boga i na świat wokół ciebie. Zacznijmy od prostego pytania. Czym jest łaska? Może słyszałeś to słowo w kościele. Może ktoś mówił ci, że Bóg jest łaskawy, ale co to naprawdę oznacza? Łaska to nie jest tylko ładne słowo, które brzmi dobrze w pieśniach. To Boża miłość w akcji. Miłość, która nie stawia warunków, nie wymaga doskonałości, ale przychodzi do nas w naszej słabości. W liście do Efezjan dwa, osiem, dziewięć czytamy: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, i to nie z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Te słowa są jak klucz do wolności. Nie musisz być doskonały, nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą, nie musisz nawet mieć odpowiedzi na wszystkie pytania. Bóg mówi, te moja łaska wystarczy. To zaproszenie do porzucenia ciężaru perfekcjonizmu, wstydu i poczucia, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobry. Pomyśl o tym przez chwilę. Żyjemy w świecie, który ciągle mówi nam, że musimy coś osiągnąć, żeby być wartościowym. Musisz mieć idealną karierę, idealną rodzinę, idealne życie. Media społecznościowe bombardują nas obrazami ludzi, którzy zdają się mieć wszystko pod kontrolą. Ale prawda jest taka, że wszyscy zmagamy się z czymś. Może ty też czujesz, że nie spełniasz oczekiwań swoich własnych, innych ludzi, a może nawet tych, które myślisz, że Bóg ma wobec ciebie. I tu właśnie wkracza łaska. Bóg nie patrzy na ciebie przez pryzmat twoich błędów, porażek czy niedoskonałości. On patrzy na ciebie z miłością, która mówi: jesteś mój, niezależnie od tego, co zrobiłeś, czy kim jesteś. To jest początek prawdziwego uwolnienia, zrozumienie, że nie musisz zasłużyć na Bożą miłość, bo On już cię kocha. Kiedy po raz pierwszy naprawdę zrozumiałem, czym jest łaska, moje życie się zmieniło. Pamiętam, jak kiedyś próbowałem być dobrym chrześcijaninem. Chodziłem do kościoła, modliłem się, starałem się żyć zgodnie z zasadami, ale w głębi serca czułem, że coś mi umyka.
Czułem się jak w pułapce, jakbym nigdy nie mógł być wystarczająco dobry dla Boga. Aż pewnego dnia, podczas jednej z moich najgorszych chwil, kiedy czułem się całkowicie bezwartościowy, usłyszałem w sercu cichy głos. Moja łaska wystarczy. To nie były moje słowa, to było jakby Bóg przemówił bezpośrednio do mnie. Zrozumiałem, że nie chodzi o to, co ja mogę zrobić dla Boga, ale o to, co On już dla mnie zrobił. Jezus na krzyżu zapłacił za każdy mój grzech, każdą moją porażkę, każdy moment zwątpienia. To była łaska, dar, którego nie mogłem sobie zasłużyć, ale który Bóg dał mi z miłości. Chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i pomyślał, czy jest w twoim życiu coś, co sprawia, że czujesz się niegodny Bożej miłości? Może to wstyd z powodu przeszłości, może to lęk przed tym, co przyniesie przyszłość, a może poczucie, że nie jesteś wystarczający. Łaska Boga mówi, nie musisz dźwigać tego ciężaru. Bóg nie chce, żebyś żył w poczuciu winy czy strachu. On chce, żebyś doświadczył wolności, która przychodzi, gdy przyjmujesz Jego miłość taką, jaka jest. Bezwarunkową, niewyczerpaną, prawdziwą. To jest początek podróży, którą chcę z tobą przejść w tym filmie. Zanim pójdziemy dalej, chcę cię zaprosić, byś otworzył swoje serce na to, co Bóg chce ci dzisiaj powiedzieć. On ma dla ciebie coś specjalnego, coś, co może zmienić wszystko. Wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, gdzie czujesz się całkowicie złamany. Może to moment, kiedy straciłeś kogoś bliskiego, może to czas, kiedy twoje marzenia legły w gruzach, albo chwila, kiedy spojrzałeś w lustro i pomyślałeś, nie mogę już tak dalej. Każdy z nas ma takie momenty. Życie nie jest łatwe, a ból, który nosimy w sercu, może czasem wydawać się nie do zniesienia. Ale oto dobra nowina. Łaska Boga jest jak balsam, który uzdrawia nawet najgłębsze rany. W Ewangelii Jana osiem trzydzieści sześć Jezus mówi: Jeśli więc Syn was wyzwoli, prawdziwie wolni będziecie. Ta wolność, o której mówi Jezus, to nie tylko wolność od grzechu, ale wolność od bólu, wstydu i wszystkiego, co trzyma nas w niewoli. Pomyśl o historii kobiety przyłapanej na cudzołóstwie, o której czytamy w Ewangelii Jana osiem jeden jedenaście. Ludzie chcieli ją ukamienować, potępiali ją, widzieli w niej tylko grzesznika. Ale Jezus spojrzał na nią inaczej. Nie potępił jej, nie odrzucił. Powiedział: ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. To jest łaska w działaniu. Miłość, która nie odrzuca, ale przywraca godność. Ta kobieta odeszła wolna nie dlatego, że była doskonała, ale dlatego, że spotkała Jezusa, który widział w niej coś więcej niż jej grzechy. Może ty też czujesz się czasem jak ta kobieta, osądzony, odrzucony, niegodny. Ale Jezus mówi do ciebie te same słowa: ja ciebie nie potępiam. W moim życiu były chwile, kiedy czułem się jak ta kobieta.
Pamiętam czas, kiedy zmagałem się z poczuciem winy za decyzje, które podjąłem w przeszłości. Myślałem, że Bóg nigdy nie będzie mógł mnie użyć, że moje błędy dyskwalifikują mnie z Jego planów. Ale pewnego dnia, podczas modlitwy, Bóg przypomniał mi historię króla Dawida. Dawid, człowiek według serca Bożego, popełnił straszne grzechy, cudzołóstwo, morderstwo, a jednak Bóg go nie odrzucił. Dlaczego? Bo Dawid wrócił do Boga z pokorą, a Bóg odpowiedział łaską. W Psalmie pięćdziesiąt jeden dwanaście Dawid woła: Przywróć mi radość zbawienia Twego i podeprzyj mnie duchem ofiarnym. Bóg nie tylko wybaczył Dawidowi, ale użył go w potężny sposób. To samo dotyczy ciebie. Twoje rany, twoje błędy, twoja przeszłość nie są końcem twojej historii. Łaska Boga jest początkiem nowego rozdziału. Chcę cię zachęcić, byś pomyślał o jednej ranie w swoim sercu, którą być może nosisz od lat. Może to złość na kogoś, kto cię zranił, może to poczucie odrzucenia, a może wstyd za coś, co zrobiłeś. Łaska Boga jest większa niż ten ból. On chce wejść w to miejsce, które boli najbardziej i przynieść uzdrowienie. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Możesz przyjść do Boga taki, jaki jesteś i powiedzieć: Boże, potrzebuję Ciebie. On czeka na Ciebie z otwartymi ramionami. Zanim pójdziemy dalej, chcę Cię zaprosić do czegoś specjalnego. Jeśli ten film porusza Twoje serce, zostaw w komentarzu jedno słowo, które opisuje, co czujesz, myśląc o Bożej łasce. Może to nadzieja, miłość albo wolność. Nie musisz pisać długiego komentarza. Wystarczy jedno słowo, które wyrazi, co Bóg robi w Twoim sercu. I jeśli czujesz, że ten przekaz może pomóc komuś innemu, kliknij subskrybuj, żeby być z nami na tej podróży. Twoje wsparcie pomaga nam docierać do innych ludzi, którzy potrzebują usłyszeć o Bożej łasce. Dziękuję, że jesteś z nami. Kiedy naprawdę zaczynasz rozumieć łaskę, coś się w tobie zmienia. To jakby ktoś zdjął z twoich ramion ciężar, który nosiłeś przez lata. Nagle zaczynasz widzieć, że życie z Bogiem to nie lista zasad do przestrzegania, ale relacja pełna miłości i wolności. W liście do Galacjan pięć jeden Paweł pisze: Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Trwajcie więc w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Ta wolność, o której mówi Paweł, to życie w łasce. Życie, w którym nie musisz się bać, że Bóg odwróci się od ciebie, gdy coś zepsujesz. To życie, w którym możesz być sobą, bo wiesz, że Bóg cię kocha dokładnie takiego, jaki jesteś. Ale życie w łasce nie oznacza, że robisz co chcesz i ignorujesz Boże przykazania.
Łaska nie jest wymówką do grzechu, ale siłą do życia w sposób, który podoba się Bogu. Kiedy przyjmujesz łaskę, Duch Święty zaczyna działać w twoim sercu, zmieniając twoje pragnienia, twoje wybory, twoje życie. Zauważyłem to w moim własnym życiu. Kiedy przestałem próbować zasłużyć na Bożą miłość, zacząłem naturalnie pragnąć żyć w sposób, który Go uwielbia. Nie robiłem tego z lęku przed karą, ale z wdzięczności za to, co Bóg dla mnie zrobił. To jest prawdziwa wolność. Wolność od strachu, od presji, od potrzeby udowadniania czegokolwiek. Pomyśl o Piotrze, jednym z uczniów Jezusa. Piotr był impulsywny, czasem mówił, zanim pomyślał, a nawet zaparł się Jezusa w najtrudniejszym momencie. Ale Jezus nie odrzucił Piotra. Po zmartwychwstaniu w Ewangelii Jana dwudziestego pierwszego Jezus spotyka Piotra na brzegu jeziora i pyta go: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Te słowa były nie tylko pytaniem, ale zaproszeniem do odnowienia relacji. Jezus nie wypominał Piotrowi jego porażki, On dał mu nową szansę. To jest łaska, Bóg nie zatrzymuje się na twoich upadkach, ale podnosi cię i mówi: chodź, mamy razem coś do zrobienia. Chcę cię zachęcić, byś zapytał siebie, czy żyję w wolności łaski? Czy pozwalam, by Boża miłość prowadziła moje życie? Czy wciąż próbuję zasłużyć na Jego akceptację? Jeśli czujesz, że jesteś uwięziony w cyklu wstydu, perfekcjonizmu czy strachu, łaska Boga jest kluczem do twojej wolności. Możesz przestać biegać, przestać się starać, przestać się bać. Możesz po prostu być. Być dzieckiem Bożym, kochanym i akceptowanym. To jest życie, do którego Bóg cię zaprasza. Kiedy doświadczasz Bożej łaski, coś w tobie chce się tym dzielić. To jakbyś znalazł skarb, który jest zbyt cenny, by trzymać go tylko dla siebie. W liście do Koryntian jeden cztery pięć Paweł mówi: Dziękuję Bogu mojemu zawsze za was, za łaskę Bożą, która wam jest dana w Chrystusie Jezusie. Łaska, którą otrzymujemy, nie jest tylko dla nas, jest po to, byśmy mogli błogosławić innych, byśmy mogli być światłem w ciemności, nadzieją dla tych, którzy jej nie mają. Pomyśl o kimś w twoim życiu, kto może potrzebować usłyszeć o Bożej łasce. Może to przyjaciel, który zmaga się z poczuciem winy. Może członek rodziny, który czuje się odrzucony, a może ktoś, kto nigdy nie słyszał o tym, jak bardzo Bóg go kocha. Ty możesz być tym, który przyniesie im nadzieję. Nie musisz być doskonały, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że podzielisz się tym, co Bóg zrobił w twoim życiu. Twoja historia, twoje doświadczenie łaski może być iskrą, która rozpali wiarę w czyimś sercu. W moim życiu widziałem, jak Bóg używa zwykłych ludzi takich jak ja i ty, by zmieniać świat.
Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z kolegą, który czuł, że jego życie nie ma sensu. Podzieliłem się z nim historią o tym, jak Bóg pomógł mi przejść przez moje własne trudności, jak Jego łaska dała mi nową perspektywę. Nie mówiłem jak kaznodzieja, po prostu opowiedziałem, co Bóg dla mnie zrobił. I wiesz co? Ten kolega zaczął szukać Boga. To nie ja go przekonałem. To łaska Boga działała przez moją historię. Chcę cię zaprosić, byś zrobił coś odważnego. Podziel się łaską z kimś w tym tygodniu. Może to rozmowa, może wiadomość, a może po prostu modlitwa za kogoś, kto jest ci bliski. Łaska, którą otrzymałeś, jest zbyt piękna, by trzymać ją tylko dla siebie. I na koniec chcę cię zaprosić, byś dołączył do naszej społeczności. Jeśli ten film poruszył twoje serce, kliknij, subskrybuj i dołącz do nas. Razem odkrywamy, jak żyć w pełni w Bożej łasce. A w komentarzu napisz, jak łaska Boga zmieniła twoje życie. Co czujesz, myśląc o Jego miłości? A może podziel się historią kogoś, komu pomogłeś doświadczyć łaski. Twoje słowa mogą być inspiracją dla kogoś innego. Dziękuję, że jesteś z nami i nie mogę się doczekać, by usłyszeć Twoją historię.